Na moim kanale dzisiaj gramy na Minecrafcie i ogólnie zrespiłam się na jakiejś górze, kurde. Co tam jest? Jakaś koza. No. Chodźmy i ogólnie gram na hardkorze, więc nie mogę dednąć. Hehe. Bo chciałam się podjąć tego wyzwania. Słyszę villagerów. Albo to zombiaki villagerowie. 7 mi wystarczy. Jakby ktoś nie wiedział, jak się gra na hardkorze, no to hardcore polega na tym, że jak się umrze, to się nie można odrodzić. Więc jest bardzo ważne, żeby sobie na początku gry zrobić łóżko. A ja nie widzę żadnej opcji, więc jest mały problem. Problem, not my problem. Just is my problem. Problem, not my problem. Dobra, ja ogarnę sobie itemki i do was wrócę. Ok? Nie bądźcie źli. O, dobra. Mam już itemki. Jak widać, mój ekwipunek. Tu przepalam sobie jedzonko, bo już trochę zgłodniałam. Czekajcie, zabiję więcej zwierzątek, bo potrzebuję dużo żarcia. Przepraszam, święta Halinko. Nie pytajcie, świnki są dla nas święte z moją siostrą. O, polecam od razu wejść na jej kanał. Maja przez 3A 1234. Polecam. Nagrywa z Gacha Life i z Demon Slayer i chyba trochę z Toca Boca. Polecam. No. I mam jeszcze już zrobione łóżko. Sorry, jak mi będzie A tej świnki nie zabijam. <gasps> Czy ja tam widzę żelazo?
Tylko jedno. I ale na tarczę już wystarczy S. Not my problem, that is not my problem. Problem, not my problem. That is not my problem. O, mogę sobie buty zrobić. Mhm. Dobra, jedno żelazo będzie się szybko szybko. Tam są góry. I teraz to. A teraz robimy tarczę. Tarczę. Tarczę tak się używa. Dobra. Nie, bo ja zwyczaj musiałam się trochę nauczyć, bo ja gram ogólnie prawie tylko na kompie, bo ja mam na kompie Minecrafta, więc ja się nauczyłam grać na kompie, więc wiecie. Pewnie ten, kto ma kompa, też wie, jak to jest. Prawie tam wpadłam. Że gra na kompie i też gra na tablecie w Minecraft i nieraz... O, tu mam dwie. I nieraz... O, już mam na siekierkę. I wie, jak to jest. Po prostu, bo się jak dużo się gra na laptopie, czy tam na komputerze, no to potem trudno się bardzo przyzwyczaić do tabletu. Bo ja teraz gram na tablecie, no i jest trudno trochę. No i jeszcze nie jestem zalogowana, bo ja, jakby ktoś chciał i się pytał, to jestem Antonet Fru 14 na swoim kompie, a tutaj po prostu nie jestem zalogowana. Więc wiecie. Ja żarcie sobie będę oszczędzać. Dobra, jeszcze nie. Ja mam taki zamiar, żeby przespawać wszystkie, wszystkie noce. Bo ja się boję bić z mobami. Tak samo jak wczoraj grałam na takiej próbie hardcore, no i Creeper. Byłam w świątyni i patrzyłam, że nikogo nie było, no i nagle jak się już kopałam, no to Creeper mi buchnął. I się bardzo przestraszyłam wtedy.
Więc wiecie. Która mi będą się przepalać. A ja jeszcze zabiję parę świnek. Mam nadzieję, że nie masz dziecka. I ty też. Gdzie jest słońce, bo muszę... Przepraszam, świnki! Przepraszam, przepraszam. Dobra, już. Dosyć tego. Not my problem. That is not my problem. So yeah. I just deny. Ta będzie do zabijania mobów, a ta po prostu będzie. Dobra, tyle żarcia mi wystarczy. Idziemy na podróż, widzowie. 7 minut to trwa już. Aha. Chcę znaleźć dzisiaj jakąś wioskę. O, jesteście. No, ogólnie podróżowałam tak, no i nie znalazłam niestety wioski. Ale za to się rozpadało, więc no. Więc po prostu idealnie. Nienawidzę takich dziur. Wtedy zawał człowiek ma normalnie. Boże, ktoś do mnie pisze. Wtedy jak grałam na próbę na hardkorze, to wtedy zginęłam, chyba wam opowiadałam. Zobaczymy, co ona tutaj napisała. Ja się boję, że zaraz będzie noc i moby mnie zaczną atakować. Nie, czy to...
Nie? Prawie na sam dół spadłam, ała. Więc po prostu nice. Więc normalnie prawie dedłam. Dobra, chyba będę kończyć, bo ja idę na am am. Na jedzonko, czyli. Jakby ktoś nie zrozumiał. Please. Wioska. Minecraft. Please. Wioska. Minecraft. Please. Wioska. Czy ja zrobiłam kółko? Dobra. Dobra, mogę iść spać. <coughs> Błagam, zrób się dzień. Jest!
Antonina, idziesz, bo będzie zimne.
Tu idziemy. Dobra. Teraz... <gasps> Wioska! Jest! Mamy wioskę. Widzowie, mamy to. Teraz szukamy szybko kowala. Dobra. Tutaj nie ma. Trzeba znaleźć kowala. Jest kowal. To idziemy.
Antonina, chodź jeść.
Wow. Dobra, będzie koniec, pa!